Hej kochani, tutaj Sheti i dzisiaj mam dla Was filmik, który powstał właściwie specjalnie w ramach odpowiedzi na jedno z pytań, właściwie jedno z próśb, które się pojawiły pod ostatnim filmikiem, czyli czy mogłabym polecić jakieś dobre książki fantasy, które nie są tak bardzo popularne, ale uważam, że są warte przeczytania. I w pierwszej chwili myślałam, że nie sprawi mi to żadnego problemu. Mówię, dobra, light, spoko, nagram, mam już w głowie wszystko. A potem jak zaczęłam się nad tym zastanawiać, to okazało się, że wcale to chyba nie będzie takie proste. I zaraz Wam wyjaśnię dlaczego. Nie będzie to takie proste dlatego, że ja już jakiś czas temu nagrałam filmik o właśnie niepopularnych seriach książkowych, tu Wam gdzieś go podlinkuję. I tak naprawdę wiele z tych serii, właściwie tam podałam chyba tylko 6 serii, o, ktoś do mnie pisze, nieważne. <laughs> Podałam tam chyba tylko 6 serii, ale 4 z nich, jak dobrze pamiętam, to były książki fantastyczne. I moje zdanie na ten temat się nie zmienia. One wciąż, jak dla mnie, są niedoceniane, a powinny być. Nie pamiętam, czy dałam tam Griszę. Swego czasu uważałam, że Grisha jest bardzo niedoceniana w naszym kraju, a jest naprawdę kawałem dobrej fantastyki. Myślę, że teraz się to zmieni, jak Mag to wyda, chociaż nie wiem, bo już poleciał hejt w związku z tłumaczeniem tytułów i Darkling jako zmrocz. Ludzie, to brzmi tak źle, już pal licho te tytuły, które też brzmią dziwnie, jakoś tak nad wyraz wymyślnie, ale zmrocz? Serio? Zmrocz? Darkling, zmrocz? Chyba pominijmy tą drobną kwestię, nie skupiajmy się na Griszy, bo ona już w jakiś tam sposób tutaj się wybija. No ale tak myślałam, co bym mogła innego tutaj powiedzieć na temat tej fantastyki, poza tym, co tam wymieniłam. Na pewno nie będę chciała się tutaj skupić na takiej high fantasy, bo takie książki, wiecie, fantastyczne, które jakby są już z góry uznane za takie arcydzieła i tak dalej, to faktycznie są książki porządnie napisane i one zawsze są w jakiś tam sposób doceniane i znajdują swoje grono odbiorców i tym podobne. Dlatego chciałabym się tutaj skupić na takiej raczej lekkiej fantastyce, trochę młodzieżowej, chwilami może trochę babskiej bardziej, chwilami urban fantasy, gdyż urban fantasy jest w ogóle w naszym kraju niedoceniane. I dlatego zacznijmy od urban fantasy. I przede wszystkim moją ukochaną serią Urban Fantasy jest cała seria o Kate Daniels. Jeżeli jeszcze jej nie znacie, to musicie to zmienić, bo po prostu każdy kolejny tom jest lepszy. Ja mam gdzieś tutaj Kate Daniels. Akurat mam ostatni tom, który wyszedł, Magia Wskrzesza. Ja tą serię objęłam patronatem, bo po prostu ją uwielbiam. Te książki są tak idealne. One mają w sobie wszystko to, co Urban Fantasy powinno sobie mieć. Po prostu no kawał genialnej historii, wciągającej, emocjonalnej, poruszającej, bawiącej, pełnej akcji, zwrotów akcji, no wszystkiego. Walka, miłość, no ogień, po prostu ogień. Ta seria jest po prostu wspaniała, cudowna. I ja nigdy nie zmienię zdania na jej temat i powiem wam, że będę płakać rzewnymi łzami, kiedy dojdzie do czytania 10. tomu. Teraz niebawem na dniach wychodzi tom 6.
Pojawiła się też taka delikatna zapowiedź tomu 8, więc ja Wam serdecznie polecam. Mam stare wydanie 4 książek, mam nowe wydanie wszystkich książki, <laughs> mam książki po angielsku. Naprawdę całkowicie kocham tą serię. I jeżeli chodzi o urban fantasy, to tak naprawdę mogłabym sporo książek Wam chyba polecić, bo w Polsce to jest mało znany gatunek, ale skupię się jeszcze na Mrocznym Szaleństwie, jak dobrze pamiętam, od Karen Moning. Wydawnictwo MAG wydało chyba 2 tomy i serii nie kontynuowało, jak w większości mieli właśnie z Urban Fantasy, czy z Janine Frost, czy czymś innym. Być może się to wkrótce zmieni, ale Mroczne Szaleństwo też było fajną historią, zwłaszcza dla wszystkich, którzy lubią motyw fe, motyw tych wróżek. Myślę, że spodoba się to osobom, które zakochały się w dworach Sary J. Maas i w ogóle w twórczości Sary J. Maas, chociaż akurat to Krwawe Szaleństwo to trochę inne klimaty, bo to jest takie typowe też rasowe urban fantasy, bardzo fajny, fajna główna bohaterka, fajne relacje między bohaterami, fajne intrygi i tak na dobrą sprawę chętnie bym sobie tą serię odświeżyła, bo czytałam ją bardzo dawno temu i myślę, że muszę zakupić może po prostu po angielsku te wszystkie 5 tomów i będzie z głowy. Jeżeli chodzi o urban fantasy, to może poprzestajmy na razie na tych dwóch seriach, bo mogłabym tu brnąć trochę dalej, ale zrobiłam sobie taką listę, które książki są ewentualnie jeszcze takie mało znane i wypisałam sobie część, potem mi do głowy przyszły kolejne, więc może po prostu zacznę od tego, co wydaje Papierowy Księżyc. Papierowy Księżyc ogółem wydaje sporo dobrej fantastyki, ale jest tak niepopularnym wydawnictwem, że właściwie mało się o niej słyszy. Natomiast wydali książkę, która po prostu jest w moim mniemaniu książką idealną, a co więcej jest to debiut literacki, więc to już w ogóle jest pogrom i ja tą książkę mam tutaj, więc mogę ją Wam pokazać. Ja mam porządek, to wiecie. I mowa tutaj o książce Wieża. To jest kawał genialnej fantastyki, nawet nie takiej lekkiej, ale naprawdę bardzo dobra fantastyka, świetnie napisana, świetnie skonstruowana książka. Niebawem, chociaż nie wiem czy tak niebawem, ale niedawno pojawił się zwiastun serialu na jej podstawie. I naprawdę w tej książce nie doszukałam się żadnych błędów. Jest po prostu przegenialna, więc jeżeli jeszcze jej nie znacie, to czytajcie, czytajcie, czytajcie i musimy zacząć gnębić wydawnictwo o kolejny tom, bo po prostu to było coś cudownego. Ta historia jest niesamowita. Łączy sobie tyle elementów, to wszystko jest tak znakomicie ze sobą zgrane, to wszystko tak współgra, to tak cudownie brzmi. No, książka jest po prostu przecudowna. I musimy ją niestety odłożyć na półkę, ale powiem wam, przeczytałam ją już 2 razy i myślę, że jeszcze nie raz w życiu ją przeczytam. Gdzieś jeszcze miałam książkę, którą wam chciałam pokazać też od wydawnictwa Papierowy Księżyc, ale chyba jej teraz tu nie znajdę, ale mowa o książce Ciężko być najmłodszym. To jest akurat książka taka bardzo lekka, humorystyczna, ale wciąż książka fantastyczna. Jest napisana takim prostym, lekkim, przyjemnym językiem, trochę przypomina tą taką rosyjską fantastykę, ale tyle, ile ja się po prostu przy niej uśmiałam, jak świetnie się bawiłam, jaką wspaniałą przygodę przeżyłam z tymi bohaterami, no to jest coś niesamowitego. Tak naprawdę historia grupy Nieprzyjaciół, no wiecie, spotyka się grupka ludzi i idą sobie gdzieś razem i z czasem te relacje między nimi zaczynają się w jakiś sposób kształtować i tym podobne. Oni nie mają ze sobą na pozór nic wspólnego, ale jakoś ich ścieżki łączą się ze sobą i wszystkie przygody, które przeżywają po drodze, to jak my odkrywamy ich tożsamości, ich przeszłość, no po prostu było to super i ten humor, ta akcja, tam naprawdę w tej książce stale się coś dzieje, tam nie ma takiej chwili wytchnienia, jest po prostu świetna, przezabawna, humorystyczna, lekka, dobra fantastyka, więc też serdecznie Wam ją polecam. Jeżeli chodzi o kolejną serię, teraz już odchodzimy trochę od wydawnictwa Papierowy Księżyc, to myślę, że będzie to seria Under the Never Sky, nie pamiętam jak to się nazywa po polsku, chyba Przez burzę ognia. Tak mi się wydaje, że to jest seria Przez burzę ognia, ja ją czytałam w oryginale, nie przeczytałam jeszcze finałowego tomu i muszę to też nadrobić. Chyba mam go po polsku albo po angielsku, nie. Akurat tak, mam dwa pierwsze tomy, mam pierwszy i trzeci tom po polsku, a drugi mam po angielsku, chociaż pierwszy i tak czytałam po angielsku. To dość skomplikowana sprawa. Ale to była taka jedna z fajniejszych serii, takich trochę... To chyba taka była dystopia, myślę, mogę powiedzieć. Bardzo ciekawa wizja świata, fajni bohaterowie, fajny rozwój wydarzeń, fajna historia, nienachalny romans, takie to wszystko było po prostu na dobrym poziomie, jak na taką młodzieżówkę. Bardzo dobrze wspominam tę serię, mam do niej jakiś tam sentyment, myślę. I w sumie całkiem dobrze, że pojawiła się prośba o ten filmik, bo właśnie sobie przypomniałam, że w takim razie mam do dokończenia ten trzeci tom, a wy, jeżeli tej serii nie znacie, to naprawdę wam polecam, bo jest fajna. Jak na młodzieżówkę naprawdę myślę, że jedna z lepszych, jakie czytałam, jeżeli chodzi o młodzieżówki. No, tak myślę, że jeżeli chodzi o takie młodzieżowe fantasy, to wspominam najlepiej. Podobnie jak Więźnia Labiryntu. Nie wiem, czy powinnam tu mówić o Więźniu Labiryntu, bo on raczej już jest taki bardziej doceniany, bardziej znany, ale jeżeli nie znacie i nie czytaliście, to polecam wszystkie 5 tomów i główną trylogię i te dwa poprzednie. I teraz chciałam Wam zaprezentować, może powiedzieć co nieco o takich książkach, które w miarę niedawno wyszły, chociaż może zacznę od tej, co chyba wyszło najdawniej, czyli Atrament i krew Rachel Caine. Ta książka w ogóle mignęła gdzieś bez echa. Prawdopodobnie Amber <laughs> nie będzie kontynuował serii, nie wiem, oni mają trochę taką tendencję, że wydają pierwsze tomy, a potem olewają. Nie wiem, mam nadzieję, że się to zmieni, znaczy mnie to nie robi różnicy, mogę przeczytać po angielsku. Aczkolwiek Atrament i krew był naprawdę ciekawą historią. Taką wciągającą, trochę taką magiczną, na swój sposób oryginalną, taką świeżą, niepowtarzalną. Miał takie pewne motywy, które nie pojawiały się wcześniej. Myślę, że dlatego był na swój sposób urzekający.
Tak mi się wydaje. I w jakiś sposób zapadł mi w pamięć. Sam fakt, że jakoś tak wpadła mi ta książka do głowy, że postanowiłam o niej tutaj powiedzieć, świadczy o tym, że faktycznie musiało być mi coś, co zapadło mi w pamięć, bo ja zazwyczaj jak są jakieś takie książki, wiecie, przeciętne albo dobre, taki ten, to ja zapominam, nie? Przeczytaj i zapomnij i tak dalej. Myślę, że wiele czytelników tak ma, ale jest kilka takich tytułów, które gdzieś tam się wżerają w tą psychikę i właśnie Atrament i krew tak ze mną został. I myślę, że sobie ją za jakiś czas może odświeżę nawet i może się skuszę na drugi tom w oryginale, bo nie wiem, nie widziałam w zapowiedziach wydawnictwa Amber kontynuacji. Jeżeli chodzi zaś o te naprawdę takie nowsze, nowsze, nowsze fantastyczne, to myślę, że mogę wam polecić książkę Alyssa i Czary. Nie wiem, czy mogę mówić, że jest niedoceniana, ciężko powiedzieć, bo wyszedł dopiero pierwszy tom. I w miarę dobrze się przyjął. To jest naprawdę świetna historia, fajna, taka właśnie, no nawiązująca do Alicji w Krainie Czarów, no nie ukrywajmy. Sam tytuł na to wskazuje, Alyssa i Czary. Jest to nawet, mogłabym powiedzieć, taki delikatny retelling tej historii, chociaż też nie do końca. No na pewno jest mocna inspiracja Alicją w Krainie Czarów, a ja kocham Alicję w Krainie Czarów, więc sięgam po każdą książkę, która jest z tym związana i powiem wam szczerze, że miałam pewne obawy względem Alysy, no bo mówię, kurde, no jakieś dziwne coś nawymyślali. Ale naprawdę, ta historia była fajna, wciągająca, świetnie się to czytało. Nie jest to, wiecie, literatura górnych lotów, nie? To taka naprawdę lekka fantastyka, ale Morfeusz skradł moje serce. Co ja tu mam sobie jeszcze mądrego do napisania? Kosiarze. Tak, jeżeli chodzi o taką fantastykę młodzieżową, to seria Kosiarze naprawdę wypada fajnie. Zresztą Neal Shusterman ogólnie, to jest ten koleś też od Podzielonych, on, ja nie wiem, co on bierze, nie? Powinien może brać połówki albo zmienić dealera, ale jego pomysły są naprawdę takie hard, hard. Z jednej strony jak na młodzieżówkę są dosyć takie, mogłabym powiedzieć, przerażające, no bo nie wiem, czy wiecie, o co chodziło w Podzielonych, jeżeli nie, to sobie przeczytajcie i dowiedzcie się, ale no to nie jest coś takiego pozytywnego i radosnego w książkach młodzieżowych, tak samo w przypadku Kosiarzy, że dwójka rywalizuje ze sobą i potem będzie musiała kogoś, no, zabić, tam nastolatki muszą zabijać ludzi, więc okej, fajny pomysł i tak dalej, ale jeżeli zaczynacie się nad tym tak bardziej zastanawiać, no to halo, panie Shusterman, coś tu nie gra. Jednak naprawdę Kosiarze są bardzo dobrze napisani, świetnie skonstruowana jest ta książka, bardzo dobrze wykreowany jest ten świat, w którym rozgrywa się akcja i ogólnie to się naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobrze czyta, mimo objętości takiej nawet dosyć sporej. Bardzo fajną książką fantastyczną była też książka Gniewi Świt. To jest taka fantastyka, no nie chcę teraz mówić lekka fantastyka, że lekko napisana i tak dalej. Tam w sumie nie ma aż tak wielu chyba elementów fantastycznych jak w tych pozostałych, o których teraz mówię, ale Gniewi Świt, To była taka niby prosta historia, którą ja przeczytałam po prostu tak jednym tchem, po prostu jak siadłam, to przeczytałam, bo była taka lekka i przyjemna. I naprawdę rzadko kiedy spotykam książki, które aż tak z taką łatwością się czyta i tak wciągają, że po prostu się leci, leci, leci i to po prostu w mgnieniu oka się dociera do końca. Ta historia była przyjemna, lekka, dająca chwilami do myślenia, może nieco przewidywalna, aczkolwiek naprawdę <laughs> pamiętam, że byłam w takim trochę stanie niedowierzania, że przeczytałam to tak szybko, że to w ogóle te strony tak szybko leciały, bo to było takie wciągające, tak zasysające jakoś, a niby takie, no w sumie trochę banalne. Więc Gniew i Świt też może się znaleźć tutaj w tym zestawieniu. I myślę, że z takich najnowszych, najnowszych książek, to sobie zapisałam tylko magiczny tytuł Dzieci krwi i kości. Ja Dzieci krwi i kości czytałam tak naprawdę w oryginale, tuż przed polską premierą. I naprawdę polecam Wam tę książkę, bo jest bardzo fajnie napisana. Jest to znowu jakiś powiew świeżości, jeżeli chodzi o mitologię i wykreowanie świata, w którym rozgrywa się akcja. I mamy tam narrację z różnych punktów widzenia, z punktu widzenia różnych bohaterów, jest magia, jest w ogóle taki niesamowity klimat, jest sporo akcji, jest to trochę nieprzewidywalne, dlatego myślę, że Dzieci krwi i kości powinny się nieco bardziej wybić, a też mam wrażenie, że ta książka, chociaż została w końcu wydana w Polsce i niby wiele osób na nią czekało, to jakoś nie jest o niej teraz w ogóle głośno, po prostu była premiera i tyle. I nic się nie dzieje. A książka myślę, że naprawdę jest godna uwagi, warta przeczytania. I tak sobie myślę, myślę, myślę. Jak weszłam do tego pokoju i jeszcze zaczęłam przeglądać na szybko te moje półki, to wpadł mi do głowy dwa tytuły. Pierwszym z nich jest tytuł Przebudzenie od Meg Cabot. Ta książka wyszła dawno, dawno temu chyba. Nie została oczywiście dokończona przez wydawnictwo Amber. Ja mam gdzieś... Tak, tutaj mam dwa tomy wyszły po polsku, trzeci mam po angielsku, też niedokończony. To jest częściowo urban fantasy, częściowo zwykła fantastyka. Bardziej bym się skierowała w zwykłą fantastykę, coś w klimacie książki Strąceni i tak dalej. Mitologia. Znowu takie wątki mitologiczne, ja bardzo lubiłam to w tych powieściach. No to jest akurat też powieść młodzieżowa, no bo Meg Cabot się specjalizuje w powieściach młodzieżowych i jest fajna. Naprawdę taka typowa, fajna fantastyka z wątkiem mitologicznym, jedna z fajniejszych, jeżeli chodzi o ten klimat, ten motyw podziemi, Hadesa i tak dalej. To się bardzo dobrze czytało, zresztą ja bardzo lubię Meg Cabot, kocham ją za po prostu serię Pośredniczka. Pośredniczka była przecudowna, to było w sumie takie, słuchajcie, pierwsze ten romans paranormalny, nie? Palicho zmierzch i tak dalej. Pośredniczka była modna, zanim to stało się modne. Tak naprawdę. Bo tak, Pośredniczka, Kraina Cieni była pierwszą książką z gatunku Paranormal Romance, który przeczytałam. I Przebudzeni są utrzymani w podobnym klimacie, choć tutaj nie mamy akurat romansu z duchem, tak jak w Pośredniczce. Ale ogółem Przebudzeni są fajni, więc możecie śmiało sięgać.
O ile jeszcze gdzieś w ogóle znajdziecie te książki. Nie wiem, nie mam pojęcia, chyba już będzie ciężko. Ale myślę, że spokojnie znajdziecie albo nie znajdziecie powieść dla młodzieży, właściwie serię, którą napisała autorka serii książki Kości, Katie Reich, ze swoim synem. I to jest seria Wirusy. I chociaż sięgnęłam po tą książkę, właściwie po całą serię, bo w Polsce wyszły już 3 tomy, nie wydaje mi się, żeby były kontynuowane, co mnie właśnie dziwi, ale właśnie wynika to z tego, że ta seria jest niedoceniana i się mało o niej mówi. Mimo wszystko kupiłam sobie 4. tom, ale sięgnęłam po nią jak już, no byłam teoretycznie, wciąż jestem ciągle i już nie będę młodsza, za stara na młodzieżówki, ale ta młodzieżówka naprawdę mi się spodobała, przypadła mi do gustu. Byłam w stanie nawet nieco zżyć się z główną bohaterką, choć to dziwne w tym wieku czuć się na 15 lat, chociaż zawsze sobie powtarzam, że mam po prostu 17. Tak, z prawie 10-letnim stażem, <laughs> nieważne. Ale seria Wirusy jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemna. To jest taka fantastyka przygodowa, świetny klimat ma bardzo takich fajnych, różnorodnych bohaterów. Jest tam trochę takiej nauki, trochę antropologii, bo nie wiem, czy wiecie, ale główna bohaterka jest tak naprawdę bratanicą Temperance, Boże, teraz nie pamiętam jej nazwiska. Temperance, poczekajcie, ja sprawdzę zaraz. Bo ogólnie seria wygląda tak, ale pewnie i tak dam radę wam gdzieś wklejać wszystkie te zdjęcia. Tori Brennan, czyli siostrzenica Temperance Brennan, tak coś kojarzyłam, że jest Brennan gdzieś tam. Więc to jest właśnie bratanica tej słynnej antropolog sądowej. No i trzeba przyznać, że gdzieś to w genach przeszło i ta bohaterka Tori jest naprawdę fajna. Ma taką grupę przyjaciół, to się wszystko rozgrywa na takich, wiecie, fajnych, słonecznych wyspach. Takie nieco wakacyjne, klimatyczne, bardzo fajne. Trochę nauki, trochę przygody, takich fajnych klimatów. Mimo że młodzieżówka, to naprawdę fajnie się to czyta, nawet jak się jest starszym czytelnikiem, tak jak ja. Miałam okazję się z nią zapoznać. I tak, ona zdecydowanie jest niedoceniona w Polsce. Pojawiły się 3 tomy, też przeszły bez echa. I koniec, chyba nie doczekamy się kolejnych, chyba że gdzieś może nagle ta seria teraz po moim filmie, nie wiem, zyska rzeszę popularności. Nie okłamujmy się. I to by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o fantastykę, moim zdaniem godną polecenia, godną uwagi, która gdzieś tam właśnie przemija i jest niedoceniana. Jeżeli coś mi jeszcze wpadnie do głowy, to może będę Was w jakiś sposób informować, a może nagram po prostu kolejny filmik, ale na chwilę obecną to wszystko, co Wam dzisiaj pokazałam, to jest wszystko, co miałam Wam do pokazania, co mi wpadło do głowy po prostu. I nawet starałam się jeszcze tak przelecieć wzrokiem tą moją biblioteczkę, ale nic więcej się nie pojawiło. Więc to by było na tyle. Dzięki i na razie.